Witam wszystkich kolejny raz w naszym spotkaniu z Evangelii Gaudium papieża Franciszka. Ten dokument programowy jakże ważny dla nas i chyba cały czas za mało odkryty. Jesteśmy w pierwszym rozdziale, który wprowadza w całe myślenie papieża Franciszka i dlatego bardzo szczegółowo zatrzymujemy się nad kolejnymi punktami, bo rzeczywiście odkrywam zwroty, zdania, które określiłbym jako prawdziwe perły. Serca Ewangelii to kolejna część pierwszego rozdziału Adhortacji Apostolskiej o ewangelizacji i papież bardzo mocno mówi po raz kolejny o kluczu misyjnym. Kościół ma być misyjny, to znaczy ma wychodzić cały czas z orędziem Ewangelii do współczesnego człowieka i zwraca uwagę na to, żeby ten, to posłannictwo było rzeczywiście wypełnione, musi być odpowiedni sposób komunikowania orędzia. Franciszek zwraca uwagę na to, że dzisiaj duże znaczenie w przekazie treści odgrywają media. I rzeczywiście widzimy rolę telewizji, ale jeszcze bardziej internetu, mediów społecznościowych. Ojciec Święty zwraca uwagę, cytuję, że głoszone przez nas orędzie narażone jest bardziej niż kiedykolwiek na to, że ukaże się okaleczone i sprowadzone do pewnych jego aspektów drugorzędnych. I to bardzo trafna ocena tego, co dzieje się zwłaszcza w przestrzeni internetu, który jest jednym, no, albo trzeba by powiedzieć, jest największym medium, czyli sposobem komunikowania się dziś ludzi. Różnego rodzaju spory, które toczą się w internecie, w tym zakresie religijnym, a jeszcze zawężając w kontekście papieża Franciszka, tak naprawdę dotyczą drugo, a trzeba by powiedzieć trzecio, czwarto czy nawet dziesięciorzędnych spraw. I sprawdzają się w ten sposób słowa papieża Franciszka, że to, co najistotniejsze, może umknąć uwadze odbiorców mediów.
Papież dalej formułuje, że niektóre kwestie stanowiące część nauczania moralnego Kościoła pozostają poza kontekstem, który nadaje im sens. To dotyczy więc nie tylko kwestii doktrynalnych, w co wierzymy, jak rozumiemy Kościół na przykład, czy konkretne yy, artykuły naszej wiary, ale ta sama rzeczywistość, to samo niebezpieczeństwo dotyka kwestii moralnych. Dlatego, że bardzo często w mediach spotykamy tylko jakiś wniosek, na przykład sprzeciw wobec aborcji, czy sprzeciw wobec na przykład współżycia przedmałżeńskiego. I media koncentrują się tylko na tym wycinku, na tym wniosku końcowym całego moralnego rozumowania. Pomija się całe biblijne czy teologiczne zakorzenienie konkretnej normy moralnej. I to jest pewne niebezpieczeństwo. Z jednej strony mamy dostęp do ludzi, a z drugiej strony coraz większa szybkość życia, krótkość wypowiedzi jako konieczność, tak? Że, że, że nie możemy zbyt dogłębnie przekazywać treści, może zaowocować jakimś zubożeniem przekazu. Idąc dalej, papież Franciszek zwraca uwagę na bardzo istotne rzeczy właśnie w tym kontekście duszpasterstwa w kluczu misyjnym. Nie ma to duszpasterstwo, cytuję, obsesji na punkcie niespójnego przekazu doktryn, które próbuje się narzucić. Gdy przyjmujemy cel duszpasterski i styl misyjny, który rzeczywiście dotarłby do wszystkich bez wyjątku i bez wykluczeń, to przepowiadanie koncentruje się na tym, co istotne, na tym, co piękniejsze, większe, bardziej pociągające i jednocześnie bardziej potrzebne. Całość doktryny, całość objawienia jest nam potrzebna, ale są pewne kwestie najbardziej istotne, których współczesny człowiek w sposób szczególny potrzebuje. Kiedy usiłujemy powiedzieć wszystko, kiedy zwracamy też uwagę na różnego rodzaju szczegóły, które są ważne, ale na poziomie nauczania katechetycznego, czyli pogłębienia wiary i coraz większej integracji mojej wiary z wiarą Kościoła, to traci się blask ewangelizacji. Przykład.
Oczywiście Maryja jest bardzo ważna w duchowości katolickiej. Sakramenty bardzo ważne. Trudno wyobrazić sobie wierzącego, praktykującego wiarę katolika bez udziału w liturgii czy niekorzystającego z sakramentów, kiedy mógłby z nich korzystać. Czy to są kwestie ważne? Bardzo ważne. Ale czy stanowią treść kerygmatu, czyli pierwszego orędzia o zbawieniu w Jezusie Chrystusie? Nie. I nie znaczy więc, że mamy te kwestie pomijać. Ale kiedy wychodzimy z Ewangelią do ludzi, którzy nie mają doświadczenia Pana Boga, a koncentrujemy się na przykład na spowiedzi świętej, na warunkach spowiedzi, na ilości sakramentów, albo na jakichś kwestiach właśnie związanych z tytułami maryjnymi, dogmatami maryjnymi, to zaciemniamy tak naprawdę podstawowe orędzie chrześcijańskie, że Bóg kocha i człowiek jest zbawiony przez Jezusa. I teraz niektórzy boją się, że kiedy nie będziemy więc mówić o tych jakże ważnych rzeczach, to działanie Kościoła nie będzie katolickie. Papież mówi właśnie o takiej sytuacji, że musimy zwrócić uwagę na to, co jest najistotniejsze, co jest najpiękniejsze, by pociągnąć ludzi. I daje jednocześnie konkretną właśnie odpowiedź. W tym fundamentalnym rdzeniu jaśnieje piękno zbawczej miłości Boga objawionej w Jezusie Chrystusie, który umarł i zmartwychwstał. Ojciec Święty Franciszek w tym dokumencie Evangelii Gaudium pokazuje jednocześnie coś, co jest fundamentalne dla rozumienia wiary katolickiej, a mianowicie hierarchia prawd. Przypomniał to Sobór Watykański drugi i do tego odwołuje się Franciszek. Dotyczy to dogmatów wiary, jak i całości nauczania kościelnego. I teraz nie wszystkie prawdy wiary mają takie samo znaczenie, takie samo miejsce w owej hierarchii prawd. I jeśli chcemy więc zanieść Ewangelię do ludzi, którzy nie mają doświadczenia Pana Boga, żyją coraz bardziej w świecki sposób, pozbawieni Boga, to musimy dawać to, co najistotniejsze. Miłość Boga i darmowość zbawienia. I przypomnę słowa Benedykta szesnastego, który w jednej ze swoich homilii, było to na otwarcie roku wiary, powiedział, że na pustyni odkrywa się wartość tego, co jest niezbędne do życia.
Kiedy doświadczamy różnego rodzaju ograniczeń czy czegoś, co zagraża naszemu życiu, skupiamy się na tym, co jest bezwzględnie konieczne, potrzebne. I tym czymś w wymiarze wiary, orędzia chrześcijańskiego jest kerygmat. Jeszcze raz powtarzam, to nie znaczy, że sakramenty, prawdy biblijne są nieważne albo są mało istotne. Są bardzo ważne i dla zdrowego życia wiary są niezbędne. Ale kiedy mówimy o ewangelizacji, czyli o takim głoszeniu, które poruszy człowieka, że nasz rozmówca chce zmienić swoje życie, to musimy skupić się na tym, co najistotniejsze. Jeszcze raz powtarzam, miłość Boga i zbawienie w Jezusie Chrystusie. To nie jest wymysł współczesności. Już święty Tomasz z Akwinu mówi o hierarchii prawd, ale też o hierarchii w cnotach i czynach. I Franciszek mówi, że dokładnie ta sama sytuacja, która dotyczy przestrzeni doktrynalnej, obejmuje kwestie moralne, etyczne, że znowu mamy pewną stopniowalność prawd w dyskusjach, zwłaszcza w takich atakujących papieża Franciszka, czy ludzi, którzy usiłują powiązać Ewangelię ze skomplikowanymi sytuacjami współczesnego człowieka, bardzo często słychać właśnie zarzut niespójności, wybiórczego traktowania prawd moralnych, czy wręcz nawet zmiany, zerwania z tradycją i tak dalej. Nie. Jest hierarchia prawd i hierarchia zasad moralnych. I teraz, kiedy ewangelizujemy człowieka, czy mamy na przykład osobę, która przyjęła Jezusa jako Zbawiciela, jako Pana, chce żyć z Panem Jezusem, ale to jest dopiero początek. To nie możemy nie wiadomo jakich wymagań moralnych stawiać temu człowiekowi, bo on ma najpierw zachwycić się Bogiem, on ma się uczyć życia z Bogiem, a to stopniowo będzie przemieniało jego, jego życie, jego myślenie, a przez to jego decydowanie i jego styl funkcjonowania, a więc dotknie także ten wymiar moralny. Jeszcze jedna rzecz, a mianowicie to nasze głoszenie, żeby było spójne i żeby rzeczywiście przynosiło owoce, także w wymiarze takiej formacji wiernych, żyjących już w Kościele, papież zwraca uwagę na należne proporcje.
Niektórzy mają tendencję, żeby skupiać się przede wszystkim na jakiejś jednej kwestii. To jest taka historia też, że jeden ksiądz mówił wciąż o spowiedzi świętej. I ludzie już mieli dosyć słuchania o spowiedzi świętej. No bo co kazanie, to jest o spowiedzi świętej. W uroczystość świętego Józefa wiele ludzi było w kościele. Proboszcz wychodzi na ambonę i mówi: dziś mamy święto świętego Józefa, więc wam powiem o świętym Józefie. Ludzie patrzą na siebie, odetchnęli wszyscy z ulgą, będzie w końcu inne kazanie. Tymczasem proboszcz zaczyna. Obchodzimy uroczystość świętego Józefa. Józef był cieślą. Cieśla pracuje z drewnem i robi różne rzeczy z drewna. Drewniane są konfesjonały, a więc porozmawiajmy o spowiedzi. Ta anegdotka pokazuje właśnie ową niespójność czy niezachowywanie proporcji w tym, co się mówi, głosi i wokół czego koncentrujemy nasze orędzie, zarówno to ewangelizacyjne, jak i to katechetyczne, czyli pogłębiające doświadczenie, to, to pierwsze doświadczenie obudzenia wewnętrznego człowieka. Ojciec Święty Franciszek mówi, że, cytuję, można tą proporcję rozpoznać w częstotliwości, z jaką porusza się niektóre tematy oraz w akcentach, jakie się kładzie w przepowiadaniu. Na przykład, jeśli jakiś proboszcz podczas roku liturgicznego mówi dziesięć razy o wstrzemięźliwości, a tylko dwa lub trzy razy o miłosierdziu czy sprawiedliwości, dochodzi do dysproporcji, powodującej, że przysłonięte zostają te właśnie cnoty, które powinny być bardziej obecne w przepowiadaniu i katechezie. Tak samo ma miejsce, gdy bardziej się mówi o prawie niż o łasce, bardziej o Kościele niż o Jezusie Chrystusie, bardziej o papieżu niż o Słowie Bożym. Nie można niczego z orędzia chrześcijańskiego wykluczyć, ale trzeba umiejętnie głosić, proponować ludziom konkretne prawdy, też konkretne rozwiązania moralne, które są w stanie na danym etapie przyjąć. I teraz człowiek, który jest w Kościele, czy to duchowny, czy świecki, człowiek, który chce ewangelizować, ma wzrastać w wierze. Powinien mieć to wszystko poukładane w głowie i w sercu. I umiejętnie potrafi poprowadzić człowieka, którego ewangelizuje, czy którego formuje, poprzez kolejne etapy, stopnie tej hierarchii prawd wiary i prawd moralnych.
Musimy więc pokazywać radość Ewangelii. To jest ten główny aspekt, jeśli chodzi o postawę papieża Franciszka. Bo wtedy rzeczywiście Ewangelia jest pociągająca. Kiedy natomiast nie uwzględniamy tego, o czym mówi papież Franciszek, to jest niebezpieczeństwo, że wiara stanie się bardziej ideologią, a ewangelizacja no właśnie jakąś propagandą tylko, akwizycją wiary, a chodzi przecież ostatecznie o życie. I kończąc dzisiejszy odcinek naszego wykładu, oddam głos znowu papieżowi Franciszkowi. Orędziu grozić będzie utrata jego świeżości i nie będzie już miało zapachu Ewangelii. Kiedy? No właśnie, kiedy bardziej skupiamy się na tym wszystkim, co jest ważne, ale nie najważniejsze. Kiedy stosujemy nieodpowiednią metodę i kiedy bardzo subiektywnie zwracamy uwagę w nauczaniu na jakieś wybrane aspekty doktryny czy moralności. Idźmy tą drogą właśnie, drogą rozsądku, drogą przede wszystkim miłości. Jeśli mamy przed sobą człowieka, który nie spotkał, nie doświadczył żywego Boga, to zróbmy wszystko, żeby go doświadczył, żeby rozpoznał radość Ewangelii. Wtedy będzie człowiek zadawał wiele pytań. I wtedy będzie miał otwarte serce. I to jest wyzwanie dla Kościoła. Dlaczego tylu wiernych też, bo nie dotyczy to tylko osób spoza Kościoła, ale członków Kościoła, nie identyfikuje się z wieloma prawdami wiary, a jeszcze bardziej z różnymi zasadami moralnymi, bo nie spotkali żywego Boga. Więc róbmy wszystko, by zapalić świat radością Ewangelii. Pozdrawiam serdecznie.